Kiedyś umówiłem się na dwa wywiady w innym mieście. Postanowiłem rozpocząć tę przygodę z samochodem, aby zaoszczędzić pieniądze, które mógłbym wydać na zakup biletu lotniczego. W tym czasie moja praca była naprawdę okropna, a te dwie szanse mogły być nowym początkiem, którego tak bardzo potrzebowałem. Oba wywiady dotyczyły niesamowitych ofert pracy z doskonałymi dodatkami i atrakcyjną pensją, a atmosfera była o wiele bardziej przyjazna niż w moim mieście. Moja podróż była zaplanowana na czwartek, więc postanowiłem poprosić o dzień wolny w piątek, abym mógł cieszyć się obydwoma wywiadami zaplanowanymi na ten dzień. Byłem bardzo zadowolony i wzruszony pomysłem spełnienia tego życzenia. Ponieważ musiałem pracować w czwartek, zaraz po wyjściu ze służby skierowałem się prosto w drogę. Niedługo potem wróciłem do domu po walizkę i kilka specjalnych rzeczy. Potem pożegnałem się z rodziną i kontynuowałem. Musiałbym zmierzyć się z długą podróżą trwającą ponad osiem godzin, z oczekiwaniem na przybycie we wczesnych godzinach porannych, około dwóch. W pierwszych chwilach podróży wypiłem trzy filiżanki kawy i nie spałem przez dłuższy czas. Jednak kiedy zacząłem czuć się zmęczony, kawa nie dawała mi już takiego samego efektu jak kiedyś. Prawie nie mogłem zasnąć poprzedniej nocy, ponieważ byłem tak zdenerwowany wywiadem, a po całym dniu wyczerpującej pracy ostatnią rzeczą, jakiej chciałem, było prawie dziewięć godzin jazdy. Był już wczesny poranek i pozostało jeszcze około dwie godzin drogi. Do tego czasu na drodze prawie nie było samochodów, ponieważ był to dzień powszedni. Zacząłem czuć się bardzo zmęczony. Wiedziałem, że przeszliśmy już większość drogi. Nagle, gdy szedłem drogą, natknąłem się na mężczyznę w garniturze stojącego nieruchomo. Po prostu się nie poruszył, pozostał całkowicie nieruchomy. Obserwowałem mój samochód i kiedy zobaczyłem, jak przejeżdża, zauważyłem, że jego twarz odwróciła się, by nadążyć za moim samochodem. Krzyczałem z całą swoją energią, co to za katastrofa. Ta sytuacja była całkowicie szalona. Początkowo zaskoczony, pomyślałem o natychmiastowym skręceniu samochodu, aby zapytać, czy potrzebujesz pomocy, ale ostatecznie zdecydowałem się ruszyć dalej. Po utracie osoby z oczu byłem całkowicie zaniepokojony tym, jak dziwna była ta sytuacja. Była późna noc i znalazłem się na środku drogi w garniturze. Trudno mi było znaleźć rozsądne powody tej sytuacji. Może żona tego mężczyzny postanowiła zostawić go na poboczu drogi lub coś w tym rodzaju. W każdym razie zacząłem wymyślać w mojej głowie kilka historii, które mogłyby wyjaśnić tę scenę, i zrobiłem to, aby odstraszyć zmęczenie, odkąd prawie spałem. Nagle wydarzyło się coś niezwykle przerażającego. Około dziesięć minut po tym, jak zobaczyłem tę osobę, znalazłem inną na poboczu drogi, również ubraną w garnitur. Stał też w dziwny sposób. Zwolniłem i zatrzymałem się na poboczu drogi, pełen niepokoju, aby sprawdzić, czy wszystko w porządku i zaoferować pomoc, na przykład podwiezienie. Nie mam pojęcia, co przyszło mi do głowy, kiedy zdecydowałem się zatrzymać, ale nagle, zwalniając na poboczu drogi, spojrzałem w lusterko wsteczne, aby zobaczyć osobę i byłem całkowicie zaskoczony tym, co zobaczyłem. Odwróciłem się całkowicie w kierunku, w którym stał mężczyzna, ale po prostu zniknął, jakby wyparował w powietrzu, pozostawiając mnie w stanie nieufności i zamieszania. Mocno nacisnąłem pedał gazu i postanowiłem iść do przodu z wielką determinacją. Do tego czasu byłem całkiem pewien, że jestem na skraju rozpaczy, jednak byłem tak zmęczony, że musiałem zrobić sobie przerwę na napój energetyczny. W tym czasie prawie przybył, a do przybycia pozostało około półtorej godziny. Desperacko wszedłem do pierwszego sklepu, który zobaczyłem i kupiłem ogromną puszkę energii. Wsiadłem do samochodu i wziąłem kilka łyków energii, jednak gdy byłem jeszcze zaparkowany na stacji benzynowej, ponownie natknąłem się na mężczyznę w garniturze pod latarnią. To był facet, którego znałem wcześniej. Tym razem mogłem wyraźniej zobaczyć twoją twarz. Wydawał się białym mężczyzną w średnim wieku o ciemnobrązowych włosach, gładko ogolonej twarzy i neutralnym wyrazie twarzy. Ale to, co naprawdę przyprawiło mnie o dreszcze, to to, jak znów stał przed moim samochodem, patrząc prosto na mnie. Uruchomiłem samochód i wyszedłem, nawet się nie odwracając. Byłem tak zdeterminowany, aby zakończyć tę podróż bez przerwy na odpoczynek, ale ani kawa, ani napój energetyczny nie pomogły mi. Prawie zemdlałem za kierownicą, Nie miałem siły kontynuować. Zatrzymałem się więc na drodze i zaparkowałem samochód na dowolnym miejscu parkingowym. Odchyliłem całą ławkę do tyłu i bardzo się starałem zasnąć. Mimo że byłem całkowicie zmęczony, wciąż czułem dreszcz strachu w sobie na tym pustym parkingu. Drżałem ze strachu, myśląc tylko o otwarciu oczu w ciemności nocy i ponownym wpadnięciu na tego mężczyznę w garniturze. Prawie spałem, kiedy coś nagle mnie obudziło. Obudziłem się i otworzyłem oczy. Może to tylko mój umysł mnie oszukiwał, pomyślałem sobie. Rozejrzałem się po samochodzie, bojąc się, że znów wpadnę na tę osobę. Dokładnie obejrzałem każde okno, a następnie skupiłem się na przedniej szybie, która była całkowicie nienaruszona. Wszystko było dokładnie tak, jak zwykle. Gdy tylko spojrzałem w lusterko wsteczne samochodu, dreszcze przetoczyły się po całym ciele. Widząc nieznajomego na tylnym siedzeniu, moje serce zamarło ze strachu. Przysięgam, że widziałem tam kogoś, to było przerażające. To znowu był on, ten sam facet, ale nie mogłem patrzeć wystarczająco długo, żeby być pewnym. Bez wahania otworzyłem drzwi i krzyknąłem jak szalony, zanim wyskoczyłem z samochodu. Upadłem na plecy na twardą ziemię i wciąż krzycząc, walczyłem, aż mogłem wstać z trudem, zdyszany i wyczerpany. Kiedy zajrzałem do samochodu, moje serce zacisnęło się, gdy zdałem sobie sprawę, że nikogo tam nie ma, tylne siedzenie jest puste. Kiedy mogłem się uspokoić, zdałem sobie sprawę, że mój umysł oszukał mnie przez całą noc, nie było mężczyzny w garniturze. Wróciłem do samochodu z szybko bijącym sercem. Szczerze mówiąc, tak się wtedy martwiłem, że nie mogłem zasnąć. Ponownie uruchomiłem samochód, wypiłem kolejną filiżankę kawy i mogłem dokończyć jazdę. Kiedy dotarłem do hotelu, poszedłem prosto do mojego pokoju. Po prostu rzuciłem się na łóżko i natychmiast się wyłączyłem. Następnego dnia będę miał długo oczekiwaną pierwszą rozmowę kwalifikacyjną zaplanowaną na jedenaście rano. Więc nie mogłem nawet spać przez wiele godzin, ale czułem się trochę lżejszy. Jednak kiedy ankieter podszedł, żeby się ze mną przywitać, nie zareagowałem.
Wyglądał jak mężczyzna w garniturze, którego widziałem poprzedniej nocy. Wiedziałem doskonale, że ankieter zauważył moją nerwowość, to było jasne na jego twarzy. Próbowałem wszystkiego, żeby się uspokoić, ale ten niepokój nie opuścił mnie przez cały wywiad. Wydawało mi się, że żyję w bajce. Wyszedłem z tego wywiadu z napiętym sercem, ponieważ miałem tylko godzinę na przygotowanie się do następnego, z drugim ankieterem. Bardzo mi się to udało i na szczęście dostałem miejsce. Nadal jestem oddany i entuzjastycznie nastawiony do mojej nowej pracy. Mój poprzedni terapeuta powiedział mi, że stres związany z przygotowaniem się do rozmów kwalifikacyjnych w połączeniu z brakiem snu prawdopodobnie spowodował moje halucynacje. Oczywiście to wyjaśnienie ma sens, ale nie zmienia to, jak okropna była ta noc.